Cześć! Przygotujmy dziś ten pyszny i sycący deser tiramisu, który jest również świetnym pomysłem jako lunchbox do pracy lub deser na diecie keto. Całość to tylko kilka prostych składników, a deser jest naprawdę rewelacyjny. W misce mieszamy mąkę migdałową i kakao. Do misy miksera przekładamy śmietanę 36% i mascarpone. Dokładamy 3 łyżki erytrolu. Ubijamy na sztywno. Teraz układamy warstwowo 2 łyżki mąki migdałowej z kakałem. Polewamy odrobiną zaparzonej kawy. Na to warstwa kremu. I znów mąka migdałowa z kakao. Kawa. Warstwa kremu. Na wierzchu kładziemy już tylko mąkę migdałową z kakao i nie polewamy kawą. I przepyszny deser mamy gotowy. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za subskrypcję i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!